No, uratowałem. <laughs> Czekaj, ósmy pasażer Nostromo.
No weź.
Weź to podnieś, niech on jedzie tam.
Z- Zepsułeś.
Jedź.
Dobra, to co, poczekaj. Mam pomysł. Czekaj, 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 zostaw to, zostaw to.
<laughs> Dziewiąty pasażer Nostromo.
Włóż go. W, włóż go tam i czekaj, stój, stój, stój.
Czekaj, jeszcze ten, bo wypadł.
Mam pomysł. <laughs> Czekaj.
O.
Zostaw tak, na, zostaw ich, tak?
No. <laughs>
See you guys.
Ej!
Bo ty ich zostawiłeś ich. Znaczy przytwierdziłeś ich.
Nie! Nie! Normalnie leżą, na luzie.
Jak? Przytwierdzą, no.
Chujowa ta twoja <laughs> konstrukcja.
Co, coś się z nią stało?
<laughs> Chyba za dużo silniczków. O, leci.
Gdzie ona jest? Tam.
Tam. Może tym sterować, czy leci po prostu w randomowe miejsca?
Do przodu i w tył. Ustawiam. Czekaj, włożymy ich z powrotem.
Ósmy i dziewiąty pasażer Nostromo. A to jest Nostromo. Takie na czterech kółkach. Prototyp wczesny.
Do góry.
Ej! <laughs> Ja też, ja chcę w to wysiąść. Weź, czekaj. Postaw to. Ja se wsiądę. Będę dziesiątym pasażerem prototypowym. Oj, coś się zepsuło.
No to musisz postawić na tym siedzenie i spawać, czy coś takiego.
No, okej. To czekaj. Znajdę siedzenie. Zabierz to! <laughs>
Hmm.
Mogłeś ty to zabrać, bo mi to nie wyszło.
Nie, zostaw to, nie rób nic na razie. No stój tu, siedź tu, siedź tu.
Dobra.
Czekaj. Czekaj, bo teraz rozkminiam. Yy,
O, trzecia osoba.
yy, tak.
Mamy się kręcić w kółko, czy
Nie, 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 patrz. Czekaj. Jak włączyłeś trzecią osobę?
tym, co kucasz?
O kurwa, nie ten, <laughs> nie odblokowałem tego.
Czekaj, bo Nostromo tam coś od, odpieprza.
Nie, za słaby dopalacz, czekaj. Muszę to naprawić. Powinien być silniejszy.
No, no, Nostromo tam niezłe jazzy odwala, wiesz?
Usuwasz.
Tam widziałem lata tak.
Czekaj, bo poduszkowca robię.
No, fuck my life. Ja się tu tak starałem.
<laughs> Zajebiście to wyglądało. No stromo leci. Już nie leci. Ale ląduje bardzo ładnie na czterech kółkach.
Dobra, wsiądź teraz, wsiądźmy teraz.
<laughs> Nie przesadzasz trochę? Czy symetrycznie musi być?
More, must, must be more. No jest symetrycznie.
Sy symetry... No właśnie nie jest. Tu z prawej trochę brakuje.
Must be more.
Dawaj.
Co?
Palaj. Ło! <laughs>
Lecimy.
Kosmos.
Patrz, jak mi się japa cieszy, zobacz to się.
Jak się... O, ręce podniosłem.
Czekaj.
Podnoszę ręce. Uuu. Uuu. Uuu.
Co się dzieje? Czekaj.
Jej, je. Czekaj, ląduj, ląduj.
Calm, calm down, calm down.
Oho.
No, czekaj.
Ale nie na głowie, normalnie ląduj. Może być we wodzie, dobra.
No, no próbuję, ale... Nie, nie.
Czekaj, <laughs> wysiadłem, musisz wyprowadzić.
Nie! Nie. Trzeba zrobić takie, co będzie, wiesz, no działało normalnie, tak jak powinno.
Czekaj. Nie rusz, nie rusz, nie rusz. Ja chcę się nauczyć spawać i tak dalej. Odejdź ty. No weź, bo drzwi mi zabrałeś, no. Dawaj tu. Zostaw to, zostaw to.
Podam.
No, dzięki. No. Ja ci nie psułem konstrukcji.
Dobra, oddaję. Zostawię. Ha, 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 ha.
Gdzie te drzwi?
No, wypadły. Gdzieś tam są. Czekaj, wyrzucam je. Łap, łap.
Fuck you.
<laughs> Nie tak. Na, na brzegu są.
Widzę.
Patrz, jakie ładnie wyrzuciłem. Przyniosłem ci pacjenta.
O, wywal go, bo on jest na razie mi potrzebny.
Dobra, do, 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 do jeziora go.
No i <laughs> widziałeś, co zrobiłem z tymi drzwiami?
Co?
<laughs>
<laughs> Nie. Co?
W dupie je mam, robię nowe.
Ta gra.
Czekaj, no. Ja to widzę.
<laughs> No nie.
O, zabiło cię. Czat. Dopalacz. Yy, tu. Gdyby było ciekawiej, to zrobimy taki. O tak. Tłumienie siła. Damn! <laughs> What the fuck? What the fuck is going on here? What the fuck? Okej, chyba przesadziłem z mocą. <laughs> Dobra.
Siema.
Siema. Chodź zobacz pro, y, testowanie mojego prototypu.
Gdzie jesteś?
Uhu!
Gdzie ty jesteś?
Uhu!
<laughs> Fuck.
Uhu! Dobra. Nie wiem, jak tu wleciałem.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, jak stąd wylecę.
No. <laughs> Czekaj, wyciągnę.
O, dobra, udało się. To był dobry pas startowy.
Daj się przejechać.
<laughs> Pas startowy.
Daj się przejechać. Eee.
Łoza! Czekaj, bo mnie kręci chyba bardzo mocno.
W ogóle wiesz, co się okazało, że tam ee, nie opłacałem już długo nie opłacałem już długo tego T S-a swojego, nie?
Chyba znowu przesadziłem z mocą. No.
I ten i zabrali nam adres i dali komuś innemu teraz. I teraz tam jest jakieś Fast and Furious.
Ty gadasz.
No nie, nie mamy T S-a. Będzie trzeba chyba nowego. Znaczy już i tak nie był z trzy miesiące opłacany.
Dobra. Łoz! Jo, o kurde! Dobra, zaraz dam ci się przelecieć, <laughs> tylko muszę tam dotrzeć. Bo nie mogę, pod górkę strasznie ciężko się wjeżdża tym, bo skręca wtedy.
Gdzie ty jesteś?
Pod wodą. O! O! Wyleciałem. Dobra. Ale przeleć się póki...
Nieważne.
bez mo... Czekaj. Bo... Dobra.
Leci mnie.
Teraz. Leć.
A to ty musisz sterować, ja nie mogę twoimi dopalaczami.
A no tak. Uhu! <laughs>
Jak ręce do góry.
Łaza! Czekaj, bo cię strasznie kręcisz.
No to nie moja wina, jak tu dupę ustawiłeś, okej? To wszystko twoja wina.
To stamtąd strasznie trudno... O, ale chlupiesz tą wodą. Dobra, idę się po... idę popatrzeć trochę. Ciężko się steruje, jak się nie widzi, czym się steruje. <laughs> O, gdzieś, gdzieś poleciał. No, dobra, jesteś. Ciebie tam nie ma nawet.
<laughs> Co ty?
<laughs> Co za... Co za buc.
Trolle.
We, weź stań na chwilę. <laughs> Dobra, już możesz iść. Ech, no, o, dobra, udało się. Tara, tara, ta, ta. Kurde! A tak się męczyłem, żeby do mojego sam... Już wystarczy, wiesz? Już wystarczy. Bo wstanę zaraz.
To wystarczy.
<laughs> Mam wstać?
Tak.
Pieprz.
No.
Nie będę szedł prosto, nie będę szedł prosto. Nie będę szedł prosto. Nie będę szedł prosto. Aha. Dobra. Suppressing fire! Co ty? <laughs> Co myślisz, że cię nie zobaczę? No bez no clipów miało być. Proszę pana.
To są takie, wiesz... Can't shoot. Can't shoot.
Weź, bo ja chcę po pojazd sobie zrobić. Dobra, teraz... <laughs>
Te- Teraz to mnie wkurzyłeś. <laughs>
No nie mogłem się ruszyć, bo nastawiałeś tych pizdryków. <laughs> Jaki cep. Nowa lodówka mi jest potrzebna. No kurde. No bez jaj. No szlag by go trafił. Teraz mam tarczę.
Tak?
Nie wiem, gdzie jesteś. A tu jesteś.
No.
Idź stąd, idź sobie. Kurde. O, dostałeś. Co ty knujesz? Mateusz? <laughs> Nie rób tak. Ja, ja tu widzę bełty. Dużo bełtów.
Fogmate, ale one długo lecą.
No trochę lecą.
Czuję jak się... Czuję się jak prawdziwy snajper. O, blisko było, fuj.
Traf mnie teraz, cwaniaku.
Czy to cię do góry wyniesie?
O to chodzi. Do góry i w przód.
O, możesz, wiesz, wiesz, że możesz sobie nie.
Uhu! Ale fajnie. Zostaw mnie. Puść, puść mój dopalacz. <laughs> Nie majtaj moim... <laughs>
<laughs>
Nie majtaj moim dopalaczem. Wszyscy ręce w górę. Zostaw, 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 zostaw.
No właśnie.
Puść mnie. Puść mnie. No i zepsułeś. Dobra. No puszczaj.
Czekaj, puszczam. Czekaj, czekaj.
<laughs> Ciekawi mnie, jak to wygląda z perspektywy osoby, która tym nie leci. O, utknąłem. Uhu! Ja stąd lecę, bo tu woda. O właśnie. Juhu! O, trafiłem w sufit. Not good. Not good at all.
Czekaj, wyciągam ci.
Czekaj, bo ląduję. Gdzie jest Nostromo w ogóle? Skasowałeś? Tu cię swajczy za... <laughs> No weź mi to przynieś tutaj. Bo ja chcę fajne coś zrobić. No szlak by cię trafił, krew jasna zalała.
Za, za, zachowaj spokój albo puszczę. Zachowaj spokój albo to puszczę. Zachowaj, zachowaj spokój. No nara, no sam, sam tego chciałeś.
<laughs> Zachowałem spokój. O, Nostromo znalazłem, patrz, jest Nostromo. No ja mogę uciec. Nie, tak, mogę. Jak to, jak to się stało, że to ciągle... <laughs> Jak to się stało, że to tam lewituje? O Jezu, co zrobiłem? Ustabilizowało się trochę. Co to leci za mną? Oprócz mikrofalówki. Czy ty tam siadłeś? Nie. Coś mam... <laughs> Tak, ty tam siadłeś. Jak ty się do tego przyczepiłeś? Jak ty się do tego przyczepiłeś?
Czekaj, ja się nie przyczepię.
Co?
Nie przyczepiłem się.
To jak ty tam jesteś ciągle? Czemu nie spadasz, jak robię tak?
Stoję na tym.
<laughs> Czemu nie spadasz, jak tak robię, o, na przykład? Albo... Nie wiem. A, bo to ciągle poziom trzyma, tak? <laughs> Haha, wisisz. A, widzisz, sprytne. Uuuu.
<laughs> Ale to zajebiście zrobiłem. O, o, umarłem. Ale jednak nie. Gdzie mój pojazd? Daj mi go tu, na dół. Dzięki.
Ej, dobra.
Ej.
Co, co, coś się... Coś, co, co, coś, coś się z nim stało?
<laughs> Zepsułeś. Łaza i do wody.
Do wodę.
Nie, nie lecę do wody. Nie ma bata. A wleciałem. Kurde. Ale wyleciałem, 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 wyleciałem. Ła!
Wyciąg wyciągnę.
<laughs> Ej, samo wyleciałem?
Jak to wygląda? Nie, ja... Jak to wygląda w ogóle?
Ej! <laughs> Ja mam ciągle ręce w górę. Jakbym się bawił, nie wiem, w Luna Parku. E, dobra, panie Mateusz. Łap. Okej. <laughs> Okay. Oho, słyszałeś ten wark?
Tak. Ten wampir.
Musimy się sprężyć i ich zabić. Puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Tak.
Puszczaj.
Próbuję ich zabić tobą.
Puść mnie.
Próbuję ich zabić tobą. Próbuję ich zabić tobą.
Dobra, próbuj. Mogę być twoją, twoją bronią. Drzwi za zabójcze drzwi zagłady, że tak powiem. To może trochę zająć.
Robię ci przerwę. Uciekaj. Wsiadaj do swojego wozu szybko. Po, podam ci twój wóz.
O dupa.
Masz, masz swój wóz, masz swój wóz. Wsiadaj szybko. Szybko wsiadaj. Na lewo. Jest, uciekaj. <laughs>
<laughs> Udało się.